To jest ten poziom odklejenia. Bezpieczeństwo nie ma ceny. Zrujnuje to portfele Polaków. Ewentualne kombinowanie przy zwołaniu Zgromadzenia Narodowego to byłby zamach stanu. Byliśmy świadkami najbrudniejszej kampanii wyborczej w historii trzeciej RP.
Dziś Anna Bryłka bez cenzury o sprawach, które rozgrzewają Polskę i Europę. Zaczynamy od gorącego tematu – Paktu o migracji i azylu. Komisja Europejska właśnie opublikowała raport z wdrażania. I tu robi się ciekawie.
Wyobraźcie sobie Państwo, że w tym dokumencie znajdziemy sformułowania mówiące o tym, że polityka migracyjna może zapewnić spójność społeczną, a migranci przyczynią się do rozwoju społeczeństw i gospodarki, a także zwiększenia konkurencyjności Unii Europejskiej. To jest ten poziom odklejenia autorów tego dokumentu, którzy zachowują się, jak gdyby nie widzieli, jakie fatalne są skutki masowej imigracji w Europie Zachodniej.
Polska, w przeciwieństwie do większości państw UE, nie wysłała swojego planu wdrażania paktu. Ale czy to wystarczy? Anna Bryłka uważa, że jedyne wyjście to twardy opór, nawet ryzykując kary.
Pewną zmianą jest to, że rząd przestał kłamać na temat tego, że Polska będzie beneficjentem Paktu o Migracji i Azylu. Co będzie dalej? Jedynym tak naprawdę sposobem jest pójście na zwarcie i zaryzykowanie kar wobec Polski. Prawo obowiązuje, innego sposobu po prostu nie ma. Ale bezpieczeństwo nie ma ceny. My mamy wystarczająco problemów z legalnymi migrantami tutaj w Polsce, żeby jeszcze brać na siebie odpowiedzialność za błędy migracyjne państw Europy Zachodniej.
Przechodzimy do kolejnego problemu – przedłużenia umowy o transporcie drogowym z Ukrainą. To fatalna wiadomość dla polskich przewoźników. Ukraińscy kierowcy mają wolną rękę na unijnym rynku, a nasi muszą sprostać rygorystycznym wymogom. To oznacza jedno – nieuczciwą konkurencję.
Parlament zatwierdził przedłużenie niekorzystnej dla polskich przewoźników umowy o transporcie drogowym towarów między Unią Europejską a Ukrainą do końca 2025 roku. Problemy polskich przewoźników związane z ukraińską konkurencją nasiliły się po wybuchu wojny na Ukrainie w 2022 roku oraz po liberalizacji przepisów transportowych między Ukrainą a Unią. Po wprowadzeniu umowy przewoźnicy ukraińscy zostali zwolnieni z obowiązku posiadania zezwoleń na przewozy dwustronne i tranzytowe w Unii Europejskiej. W efekcie tego ukraińskie firmy transportowe mogą swobodnie działać na rynku unijnym, ale tylko unijne, w tym polskie firmy, nadal muszą spełniać rygorystyczne wymogi, takie jak pakiet mobilności, płaca minimalna, normy czasu pracy kierowców, dyrektywa o pracownikach delegowanych, co zwiększa koszty europejskich firm transportowych, powodując, krótko mówiąc, nierówną konkurencję, nieuczciwą konkurencję. Ukraińscy przewoźnicy często oferują niższe ceny za przewozy towarów, ponieważ koszty pracy na Ukrainie są znacznie niższe, nie są objęci unijnymi regulacjami, co pozwala im ograniczyć koszty.
Branża transportowa to aż 6% polskiego PKB, a firmy bankrutują. Anna Bryłka wskazuje na brak działań ze strony Komisji Europejskiej i polskiego rządu. Zdecydowana większość polskich europosłów sprzeciwiła się tej umowie, ale jest jeden który budzi pytania.
Przypomnę, że branża transportowa, branża TSL, transport, spedycja, logistyka stanowi około 6% polskiego PKB. Po tym przegranym przez nas głosowaniu trudno szukać pozytywów, ale z całą pewnością jest jeden. Strajk przewoźników i Rafał Mekler doprowadzili do tego, że polscy posłowie do Parlamentu Europejskiego dowiedzieli się, nad czym głosują. Finalnie sprzeciwiła się zdecydowana większość naszych polskich przedstawicieli. Umowę poparł poseł Kobosko z Polski 2050. Naprawdę chciałabym się dowiedzieć, co stało za tym, żeby zagłosować de facto za likwidacją tak ważnej dla polskiej gospodarki branży.
Mówimy o Mercosur. Umowa z krajami Ameryki Południowej wciąż wisi w powietrzu. Mimo medialnych plotek, Francja wciąż się sprzeciwia. Ale czas ucieka, bo Komisja Europejska naciska na szybką ratyfikację. Co robi nasz rząd? Według Anny Bryłki.
Temat Mercosuru wrócił ostatnio także do mediów. Przede wszystkim według mojej wiedzy, zweryfikowanej u kolegów ze Zjednoczenia Narodowego, nie ma dziś decyzji Francji o tym, żeby zrezygnować ze sprzeciwu wobec umowy z krajami Mercosur. Takie informacje rozpowszechniał jeden z posłów, ale sytuacja nie jest jeszcze aż tak podbramkowa. Choć słyszymy w kuluarach, że jest duża determinacja Komisji, aby ratyfikację zakończyć jak najszybciej. To oznacza, że czasu jest coraz mniej. I w tej sytuacji widzimy rząd w pewnej swojej sprawczości. Władysław Kosiniak-Kamysz chwilę po wyborach prezydenckich chwalił się, że zablokował umowę, co jest po prostu nieprawdą. Żadnej twardej deklaracji nie było też przy okazji zacieśnienia relacji Donalda Tuska z Emmanuelem Macronem. Nie odnotowałam żadnych aktywniejszych działań ani ministra rolnictwa, ani ministra Paszyka, który odpowiada za działkę handlu, a więc i umów handlowych. Wszyscy panowie ministrowie z PSL-u i absolutnie zero aktywności. Oni czekają tylko na to, aż wszystko zrobi Francja. A dziś wiemy, że bez Włoch nie uda się zbudować mniejszości blokującej.
Kolejny prezent od Unii to dyrektywa budynkowa. Pamiętacie alarmy Konfederacji o obowiązkowych remontach klimatycznych i paszportach budynkowych? To już się dzieje. Nowe przepisy wchodzą w życie, a polski rząd zaczyna je wdrażać. Konsekwencje.
My jako Konfederacja, jako pierwsi alarmowaliśmy o nowych przepisach, które wymuszają remonty klimatyczne i paszporty budynkowe. 14 marca 2023 roku, a więc ponad 2 lata temu, razem ze Sławomirem Mentzenem informowaliśmy na konferencji prasowej w Sejmie, czym jest dyrektywa EPBD. W tym momencie pojawiają się i będą pojawiać się kolejne akty krajowe, które w swoich założeniach będą implementować te przepisy. W ten sposób do Rządowego Centrum Legislacji trafiło rozporządzenie, które wdraża jedno z rozwiązań, a mianowicie dostosowanie budynków, które ma sprzyjać i promować elektromobilność, czy kwestie związane z instalacją fotowoltaiki, co jest obowiązkowe w dyrektywie budynkowej. O co chodzi w dyrektywie budynkowej? Krótko mówiąc, Unia Europejska chce, by nowe budynki były zeroemisyjne. 28-2030 rok, chce wprowadzenia klas efektywności energetycznej, paszportów budynkowych. No i właśnie zaczęło się przymuszanie ludzi do Obowiązkowych remontów klimatycznych. Polski rząd nie powinien implementować tych przepisów, bo zrujnuje to portfele Polaków.
Na koniec, gorące emocje po wyborach prezydenckich. Część aktywu PO wciąż nie może pogodzić się z wynikiem. Mimo że rezultat jest niepodważalny, pojawiają się próby podważenia. Co o tym myśli Anna Bryłka?
Nie obawiajcie się Państwo scenariusza kradzieży tych wyborów. Ewentualne kombinowanie przy zwołaniu Zgromadzenia Narodowego to byłby zamach stanu. Marszałek Hołownia nie odważy się na takie działanie. 6 sierpnia odbędzie się zaprzysiężenie Karola Nawrockiego i obejmie on urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Tak zdecydował naród.
6 sierpnia Karol Nawrocki obejmie urząd prezydenta. Anna Bryłka podkreśla, że to nie czas na podważanie demokratycznych decyzji, a kampania wyborcza była najbrudniejsza.
Byliśmy świadkami najbrudniejszej kampanii wyborczej w historii trzeciej RP, ale prawica to przełamała i nie dopuściła do domknięcia systemu. Trzeba tylko przyzwyczaić się do tego, że wieczór wyborczy u silnych razem potrwa co najmniej 5 lat. Nie będzie lepiej, ale może być śmiesznie.
Ludzie, jesteście wspaniali! Mocne tematy i mocne słowa od Anny Bryłki. Czy zgadzasz się z jej ocenami? Daj znać w komentarzu. To był kolejny odcinek Na Słowo. Dziękujemy za oglądanie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym.